Słuchajcie, no po prostu uwielbiam, ubóstwiam, kocham takie dni, gdzie po całym tygodniu pracy mogę sobie usiąść sama, po prostu na chillu, na relaksie, słuchajcie, zrobić sobie drineczka, cola, lód, wódeczka, czy tam jackuś, czy tam cokolwiek, że po prostu uwielbiam ten stan, jak po prostu łapię łyka i wchodzi mi tak w gardzioło i nagle o, pierwsza noga, druga noga i po prostu już mi tak wchodzi w nogi, tak mi się nóżki lekko uginają, a po czwartym to jest tak zajebiście, <laughs> że po prostu już po prostu jest mi wszystko obojętnie, czy ja chuda, czy ja gruba, czy ja ładna, czy ja brzydka. Dryn, dryn. Baśka to co, ona nie wyjechała na weekend? No halo Basiu, no hej, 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 ty moja najwspanialsza, najkochańsza psia psi. <laughs> A co mam się nie cieszyć z życia, jak tu płakać, słuchaj, jak taka piękna pogoda, ptaki przelatują, nawet mnie dzisiaj przeleciał, znaczy się, ptaki przelatują, piękna pogoda, no piękna aura, po prostu jest rewelacyjnie, no tylko się cieszyć, słuchaj, no tak się cieszę, słuchaj, że mogę wreszcie sobie usiąść na spokojnie, na chillu, napić się drineczka. No tak, piję drinka, a co w tym dziwnego? Co w tym dziwnego, że ja dorosła osoba, już mam skończone 18 lat, piję drinka, no. Jak to? No przecież normalnie piję drinka. Baśka, czego nie rozumiesz? Jestem po ciężkim tygodniu pracy, w końcu przyszedł weekend, w końcu mogę się napić, w końcu mogę się wychillować. Jestem sama, po prostu tylko ja, moje myśli i mój drineczek. No to co ja mam płakać, no? Baśka, ja cię w ogóle nie rozumiem, ja w ogóle nawet nie wiem, o co ci chodzi. Słuchaj, co ty jesteś taka zdziwiona, że ja sobie piję drinka? Słuchaj, no cały tydzień zapieprzałam, naprawdę miałam bardzo dużo pracy, chciałam się chillować, jestem sama, męża nie ma, dziecka nie ma, to chyba mogę sobie pozwolić na drineczka. Co ty powiedziałaś? Powtórz! Co ty gadasz? Ty serio mówisz? O matko, ja nie mam kalendarza, słuchaj, to dzisiaj jest poniedziałek? Naprawdę, Boże, właśnie dlatego się cieszę, że cię mam, słuchaj, ja mam normalnie sito na mózgu. Co ten alkohol, ale smakuje mi, a nie, to nie od alkoholu, to on pewnie jakieś suplementy diety, jakieś gówno albo ta sałata, co mi kazałaś jeść. Ja pierdzielę, ty, ja myślałam, że dzisiaj jest sobota, dobra, to dzięki, że mi powiedziałaś, no pa, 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 pa. No ja pierdzielę, to ja już się cieszyłam, drinka wzięłam, już mi w jedną nogę weszło, jeszcze w drugą miało mi wejść i po prostu do roboty trzeba iść. Może ja zadzwonię tej klientki i powiem, że mi po prostu nogi odmówiły posłuszeństwa, <laughs> że nie dojdę. <laughs> Wypiję na drugą nogę i może jebnę w podłogę. <laughs> Słuchajcie, no kurde, dzisiaj poniedziałek, serio? A ja się zapowietrzyłam w ten weekend. <laughs> Słuchajcie, to jest niesamowita historia, że ja straciłam tak poczucie czasu. To jest po prostu very big shock. Dlatego postanowiłam, że sobie zrobię drugiego drinka, bo zajrzałam w kalendarz i się okazało, że mam dwie klientki. <laughs> Czyli jeden drink na jedną klientkę. No spóźni się 15 minut, ale powiem, że autobus mi... A ja nie jadę autobusem, ja mam z buta, ja pierdzielę, coś tam powiem, że mi kolana po prostu odmówiły posłuszeństwa, ale dojdę, nie? <laughs> Zawsze dochodzę. <laughs> No nie mogłam, ja naprawdę myślałam, że dzisiaj sobota. No słuchajcie, miłego tygodnia, kochani. <laughs> Pójdę do klientki, zrobię piękne włosy, a po drinku będą same niezłe sztosy. <laughs> Współczuję, ale no co, tak mi smakuje. No miłego dnia, kochani. Mua! <laughs>